Witam Was serdecznie na rekolekcjach adwentowych Tezeusza, które zatytułowaliśmy Bóg jest blisko, współczesne znaki czasu. Moje rozważanie jest pewnym wprowadzeniem do całości rekolekcji, ale bardziej też chyba moim autorskim ujęciem tematu, tego wyzwania. Zatytułowałem swoje rozważanie Ewangelia w żałobnym całunie, adwentowy rachunek sumienia Polaków. Izajasz dzisiaj mówi: wyrośnie różdżka z pnia Jessego, wypuści się odrość z jego korzenia i spocznie na niej duch Pana, duch mądrości i rozumu, duch rady i męstwa, duch wiedzy i bojaźni Pana. Wtedy wilk zamieszka z barankiem, pantera z koźlęciem razem leżeć będą. Ciele i lew paść się będą z połem i mały chłopiec będzie je poganiał. Krowa i niedźwiedzica przestawać będą przyjaźnie, młode ich razem będą legały, lew też jak wół będzie jadał słomę. Niemowlę igrać będzie na norze kobry, dziecko włoży swą rękę do kryjówki żmii. Adwent jest czasem oczekiwania na Boga, który dla nas w Jezusie Chrystusie staje się człowiekiem, jednym z nas. Adwent wyraża wieczną tęsknotę człowieka za życiem, przyjaźni, bliskości z Bogiem, tajemnicą, która uwalnia nas od zła, cierpienia, absurdu i śmierci. Abyśmy mogli żyć w pełni szczęścia i miłości, pojednani ze sobą i każdą istotą żywą. Adwent jest czasem szczególnej łaski, nawracania się osób i wspólnot, okazją dla porzucenia dróg grzechu i moralnej przeciętności, by wejść na drogę błogosławieństw Jezusa, drogę pokory, przebaczenia, czystości, cichości, sprawiedliwości, pokoju, zgody na cierpienie i prześladowanie. Podczas Adwentu Kościół jako święta wspólnota grzeszników poprzez sakramenty, modlitwę, medytację Słowa Bożego, liturgię, dobre uczynki i ascezę odnawia i oczyszcza swoje oblicze, by stawać się jaśniejszym znakiem wskazującym na Jezusa, Księcia pokoju i miłosierdzia.
Owocne skorzystanie z łaski Adwentu zależy tylko od nas. Bóg w tym czasie bezpośrednio, w Kościele i poza nim, jest na wyciągnięcie ręki, choć niczego nam nie narzuca. Dla skorzystania z łaski Adwentu warto wpierw poświęcić jeden dzień lub choćby jego część na osobiste wyciszenie, medytację, duchową lekturę, modlitwę, po to, by wyrwać się z codziennej rutyny i rozproszenia, aby móc podjąć osobistą decyzję otwarcia się na łaskę adwentowego nawrócenia i odnowienia swojej relacji z Bogiem. Ta osobista decyzja jest kluczem do owocności duchowej przygody Adwentu i wejścia w dynamikę głębokiej przemiany swojego życia. Katolikom w pełniejszym przeżyciu Adwentu bardzo pomoże skorzystanie z sakramentu pokuty i pojednania już na początku tego okresu oraz częstszy udział w Eucharystii, roratach i regularna, pogłębiona modlitwa osobista. Tegoroczne rekolekcje adwentowe Tezeusza zatytułowaliśmy Bóg jest blisko, współczesne znaki czasu. Temat rekolekcji nie jest przypadkowy. Jest on owocem konsultacji duchowego rozeznania w środowisku Tezeusza, szczególnej łaski i wyzwań, jakie stoją przed nami w kontekście współczesnych wydarzeń w Polsce, w Kościele i w świecie. Chcemy modlitewnie i w świetle Słowa Bożego rozważyć, co Pan Bóg mówi do nas poprzez ważne wspólnotowe wydarzenia, jak katastrofa smoleńska, walka o krzyż przed Pałacem Prezydenckim, czy dopuszczenie przez papieża Benedykta szesnastego używania prezerwatyw w ściśle określonych sytuacjach i tak dalej. Ale też co Bóg mówi do nas i o nas poprzez to, czego zbyt dobrze może nie widać, co jest dla nas tak trudne, nowe czy bolesne, że otaczamy to zasłoną milczenia. Narastający konsumeryczny egoizm chrześcijan, osłabienie zapału ewangelizacyjnego i misyjnego Kościoła, narastające konflikty wewnętrzne, rozdźwięk między nauczaniem Kościoła w sprawach seksualności a codzienną praktyką większości katolików, choćby w sprawie antykoncepcji. Od Soboru Watykańskiego drugiego Kościół katolicki nazywa te nowe fenomeny znakami czasu, dostrzegając w nich działania Ducha Świętego na drogach ludzkiej wolności, aktualizującego wyzwania stojące przed chrześcijanami na drodze naszej misji ewangelizacyjnej wobec świata.
Znaki czasu nigdy nie są krystalicznie czyste. Obok obecnych w nich elementów prawdy i dobra zawierają też grzech i kłamstwo. W refleksji nad znakami czasu chodzi więc o to, by nie zwiodły nas półcienie i słabości, ale żebyśmy umieli dostrzegać blask prawdy i obecność samego Boga, wyłaniające się z mroków nowości naszych czasów. Nierzadko znaki czasu mają wyraźnie negatywny charakter. Teologia katolicka nazywa takie znaki strukturami grzechu. Są to na przykład systemy ekonomiczne wyzyskujące słabszych i wikłające wszystkich w akty niesprawiedliwości. Rozwiązania prawne i paradygmaty kulturowe sprzyjające aborcji, eutanazji, przemoc religijna i tym podobne. Trafne dostrzeżenie znaków czasu w łasce udzielającego się nam Ducha Świętego umożliwia nam odnowienie świeżości doświadczenia bliskości Boga, który właśnie w naszym tu i teraz staje się kimś szczególnie bliskim, realnym i prawdziwym. Rekolekcyjne i adwentowe odczytanie znaków czasu staje się ważną inspiracją i drogą nawrócenia zarówno dla osób, jak i wspólnot. Nie zaprzeczając osobistej odpowiedzialności każdego z nas za własne czyny, można jednak powiedzieć, że w dużym stopniu akty naszej osobistej wolności są uwarunkowane szerszym kontekstem kulturowym, społecznym, kościelnym i ekonomicznym, w którym funkcjonujemy. Nasze osobiste nawrócenie, konieczne i niezastępowalne, bez dostrzeżenia z jednej strony ukrytych w świecie nowych źródeł łaski, z drugiej zaś strony ograniczających naszą wolność i dobroć struktur grzechu, będzie niepełne, a być może nawet skazane na porażkę. W konsekwencji oznacza to, że moje osobiste nawrócenie ma sens o tyle, o ile staje się jednocześnie nawracaniem się mojej wspólnoty religijnej, czy choćby jej części, oraz dążeniem do przemiany świata, aby stawał się bardziej ewangeliczny. Jeśli ktoś czuje potrzebę wpierw rekolekcyjnej pomocy w wejściu na drogę osobistego nawrócenia, bardziej skupionego na indywidualnym przeżywaniu relacji z Bogiem, sobą samym i konkretnymi ludźmi, proponuję wcześniejsze wprowadzenia do rekolekcji oraz inne teksty rekolekcyjne w Tezeuszu. Święci grzesznicy albo Tęsknocie śmiertelnych, czy Wyjdźmy na spotkanie tajemnicy, która rodzi nadzieję.
Spośród wielu ważnych wspólnotowych wydarzeń ostatniego roku szczególnie przeżyłem trzy. Tragedię smoleńską, walkę o krzyż przed, przed Pałacem Prezydenckim oraz trzymiesięczne debaty Polska tolerancja. Mogę wręcz powiedzieć, że te trzy doświadczenia, a jednocześnie znaki czasu dla Polski i Kościoła, radykalnie zmieniły moje postrzeganie współczesnych wyzwań etycznych, społecznych i religijnych, jak również spojrzenie na moją osobistą odpowiedź na te wyzwania jako człowieka, chrześcijanina i Polaka. Te trzy wydarzenia były głęboko bolesną drogą krzyżową dla mnie, dla wielu z nas, a jednocześnie czasem wielkich, iluminacyjnych, odkrywczych łask.